To była gratka dla fanów rugby we Wrocławiu. Na boisku przy Lotniczej klub Rugby Wrocław rozegrał sparing z ekipą Chaos Poznań. Sprawdzian był o tyle ciekawy, że grały piętnastki. Rywal wrocławian przygotowuje się do startu drugiej ligi rugby właśnie w tej formule, a wiadomo, że domeną Wrocławia jest rugby siedmioosobowe. To u nas najlepiej się sprawdza i na tym polu klub ze stolicy Dolnego Śląska osiąga teraz największe sukcesy. Rugby Wrocław to młoda drużyna, która gra coraz lepiej, ale dla wielu był to piętnastkowy chrzest. Warto dodać, że do drużyny dołączył Jakub Antoniak, młodzieżowy reprezentant Polski, którego obecność na boisku w meczu z Chaosem Poznań była dostrzegalna. Zaprezentował się z bardzo dobrej strony. Cały zespół spisał się na piątkę. Rugby Wrocław wygrało sparing z klubem Rugby Chaos Poznań 57-12. To był mecz sparingowy, dlatego przebiegał w bardzo przyjaznej i sportowej atmosferze fair play. Rugby Wrocław udowodnili, że są klasową drużyną, nieważne czy są to siódemki czy piętnastki. Klub z Wrocławia przygotowuje się do startu wiosennych rozgrywek Rugby 7. Piąte miejsce po jesieni sprawia, że oczekiwania są bardzo duże. Trzymamy kciuki. Więcej informacji o rozgrywkach, klubie, też o planowanej wiosennej rekrutacji do drużyny na stronie rugbywrocław.com oraz na klubowym Facebooku.